Real Madryt i F C Barce- i F C Barcelona. Dwie największe drużyny w historii piłki nożnej. Dwie armie kibiców, dwa kolory, jedna rywalizacja. El Clasico. Ale kto jest naprawdę lepszy? Statystyki nie mają sentymentów. Sprawdźmy to raz na zawsze. Trofea ogółem. Real Madryt sto dwa oficjalne trofea. Barcelona dziewięćdziesiąt dziewięć oficjalnych trofeów. Zacznijmy od konkretu. Real prowadzi o trzy puchary. Liga Mistrzów. Real Madryt piętnaście Lig Mistrzów. Rekord wszechczasów. Barcelona pięć Lig Mistrzów. Real królem Europy. Dominacja bez dyskusji. trzy. La Liga. Mistrzostwa Hiszpanii. Real Madryt trzydzieści sześć mistrzostw. Barcelona dwadzieścia siedem mistrzostw. Real ponownie górą, ale Barcelona często goniła w ostatnich dekadach. El Clasico, bezpośrednie mecze. Łącznie meczów oficjalnych dwieście pięćdziesiąt pięć. Zwycięstwa Realu sto cztery. Zwycięstwa Barcelony sto jeden. Remisy pięćdziesiąt. Minimalna przewaga Realu. Różnica zaledwie trzech meczów. Wartość rynkowa klubów. Real Madryt około dziewięćset pięćdziesiąt milionów euro. Barcelona około osiemset milionów euro. Finansowo Real trzyma się mocniej, szczególnie po kryzysie w Barcelonie. sześć. Legendy klubu. Real, Cristiano Ronaldo, Di Stefano, sorry jak źle, sorry jak źle czytam, i Real Modric. Real Modric, sorry jak źle czytam, jak mówię. Barca, Messi, Xavi, Iniesta, mogłem znowu źle czytać, Ronaldinho. Tutaj nie ma zwycięstw. Obie drużyny miały piłkarskich bogów. Sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty. Real Madryt, Liga Mistrzów, Superpuchar Europy. Barcelona, Mistrzostwo Hiszpanii plus Puchar Króla. Remis. Real rządzi w Europie, Barca w Hiszpanii. Tabela podsumowująca. Kate- Trofea ogółem. Real, Liga Mistrzów, Real, La Liga, Real, El Clasico, Real, wartość rynkowa, Real, sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty, remis. Statystycznie Real dominuje w liczbach. Barca to magia, technika i Messi. Real to potęga historii Cristiano, ale dziś statystyki mówią jasno, Real Madryt prowadzi. A ty? Kogo, komu kibicujesz? Napisz w komentarzu i daj łapkę, jeśli kochasz El Clasico tak jak ja.